Siema, siema, torii. Na wstępie tego odcinka chciałem was przeprosić za mój głos w dzisiejszym filmie. Mam troszkę chrypę, trochę mnie boli gardło, ale i tak odcinka nie odpuszczam, więc możecie to docenić łapeczką w górę pod tym filmem. Staram się dla was, żebyście codziennie jakieś odcineczki mieli. I na początku chciałem przypomnieć, że został wam ostatni dzień, żeby wziąć udział w rozdaniu na tego oto pięknego skina do Barleya. Ostatnia szansa, bo już więcej tych skinów nie mam. Jeszcze jakaś jedna osoba go ode mnie zgarnie i wyniki będą już jutro, więc lajkujcie i oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo tylko subskrybenci mają szansę go ode mnie dostać. W dzisiejszym odcinku niestety mam dla was troszkę taką smutną informację, jeśli chodzi o Brawl Stars. No taką nawet bardzo smutną bym powiedział, ale oglądajcie do końca, to wszystkiego się dowiecie, bo nowości jest też więcej, nie tylko te smutne. Na wstępie tego odcinka chciałem was jeszcze zaprosić na kanał Torii 3, bo dzisiaj koło godzinki 11 lub 12 będziecie tam mieli mega kozacki odcineczek. Nie chcę wam spoilerować, co to za film, ale mam nadzieję, że na niego wpadniecie. I zacznijmy sobie od takiego pytanka, no, które myślę, że jest ważne. Ile macie już odblokowanych skrzynek miny? Dajcie znać, no bo zostało nam równe 7 dni do końca tego eventu i ja mam na przykład 4 skrzynki. No nie jest to jakoś dużo, aczkolwiek dalej nie wykreśla to tego, że mogę tą minę jeszcze odblokować w przedwczesnym dostępie i mam taką nadzieję, że mi się to uda zrobić, bo ja po prostu muszę mieć tą zadymiarę. No nie może być tak, że mi się jej nie uda odblokować, widzowie. Dzisiaj jeszcze będę grał bilety kolejne, bo jeszcze dzisiaj 3 bilety dostanę za parę godzin, więc myślę, że 5 skrzynek już spokojnie dzisiaj będzie. No a pozostałe będę musiał wbić w kolejnych dniach. Napiszcie mi też, czy macie już trafione jakieś skiny. Mi się udało trafić te dwa, ale poluję na kolejne, bo wiecie, że ja skinów chcę mieć jak najwięcej, bo je kolekcjonuję. Generalnie jeśli na przykład brakłoby mi jednej czy dwóch skrzynek, no to na pewno dokupię je w ostatni dzień tego eventu. Dlatego mam nadzieję, że po prostu tej miny nie przegapię i ją odblokuję. Wbijamy sobie teraz do ziomka Tap Mobile Gameplay i na pewno pamiętacie, jak wczoraj pokazywałem wam nowego chińskiego skina do Kita. Wygląda on właśnie tak, no na pewno to kojarzycie, wczoraj nagrałem o tym typowo odcinek, ale okazuje się, że to nie jest jedyny nowy skin, który tam do nich wszedł w Chinach w ostatnich dniach. Między innymi oprócz innych skinów, które zaraz wam pokażę, mają tam też nowe emotki, taka do Mortisa z takim pucharkiem, całkiem ciekawa. Jakieś dziwne lajki, tak mi to wygląda, że to jest kciuk, który pokazuje lajka, chyba, no nie wiem, chyba że to jest coś innego. O, tutaj jeszcze ikonka do tego pierwszego skina Kita, bo jej wczoraj wam nie pokazywałem, tak się prezentuje, całkiem ciekawa. Specjalny spray, niby to jest spray, ale mi to wygląda na ikonkę, więc to chyba po prostu jest ikonka, tylko ziomek źle napisał, ale taki właśnie puchar z MVP, spoko. O, a spray mamy tutaj. No i to jest ten spray do tego pierwszego skina Kita. A tutaj obczajcie na jego drugą wersję, no jest to ten sam skin, tylko w innej wersji kolorystycznej i on też mocno oddaje. Napiszcie, ziomale, w komentarzu, która wersja wam się podoba bardziej, czy tam ta wcześniejsza, co wam wczoraj pokazywałem, czy ta, co pokazuję wam teraz. Macie tutaj jeszcze dalszy filmik, jak on wygląda w grze, jego animacje, jego ulta i tym podobne, więc no myślę, że też jest bardzo ładny i ciężko się zdecydować. Ale wjeżdża też u nich jeszcze jeden król, <laughs> czyli ten oto śmieszny skinek do Rico, czekajcie. O, tak oto on wygląda. No te kolorki mi troszkę nie pasują, bo połączenie zielonego, czerwonego i niebieskiego, no tak średnio mi tu pasuje. Fajne ma kwiatuszki właśnie pod spodem swojej klaty, No i poza tym ma taką animację, że zmienia się w pikselizowaną wersję, tak jak tutaj widzicie na ekranie, więc dlatego jest pewnie tej najlepszej rzadkości w Chinach, takiej rzadkości skinów, której my nie mamy. A zobaczcie, jakie ma ładne tło, gdy wejdziemy właśnie w wybór tego skina. Akurat tutaj tło mocno do tego pasuje. Jak wygląda w grze, sami obczajcie, a taki ma ładny i w grze wygląda nawet lepiej niż w lobby, muszę przyznać. Serio, bardzo ładnie się te ataki odbijają. Zobaczmy jeszcze ulcika. Oj, no, robi wrażenie ten skin, naprawdę jest spoko. Co do emotek, które on posiada, między innymi taka emotka kuraka, <laughs> zwróćcie uwagę, śmieszna. Taka typowa emotka Rico właśnie z czapką. W sumie są też ikonki, sami spójrzcie, jak wyglądają, w takie właśnie też w tym pikselizowanym stylu, z jakichś starych gier jakby z automatów. O, kolejna ikonka tutaj, zobaczcie, więc no całkiem spoko te nowe rzeczy tam u nich wbiły, no chociaż coś mają nowego. A propos nowości, jak wiecie, w październiku ma wyjść kolejny nowy zadymiarz, jakim jest Ziggy. No i podkreślam, on ma dopiero co wyjść, stąd też bardzo, ale to bardzo dziwi mnie ten oto screen, którego wam teraz wyświetlam. Jest to konto, które ktoś zobaczył w ostatnich dniach w Brawl Stars, w normalnym Brawlu. No i tam jest emotka Ziggy'ego już odblokowana w profilu i udostępniona. Przecież Ziggy jeszcze nie wbił, no to skąd jest tam ta emotka tego nowego zadymiarza? To jest dobre pytanie. Otóż jak się domyślacie, no jest to konto bota, który po prostu ma losowe emotki w profilu, nawet te nowe, które jeszcze nie wbiły, i dlatego akurat taka jest ustawiona, tak się złożyło, nie? Ale po raz pierwszy widziałem emotkę już na profilu Ziggy'ego, więc dosyć ciekawie, bo rzeczywiście ten zadymiarz dopiero będzie wchodził w październiku, musimy troszkę jeszcze na niego poczekać. Oczywiście też będzie w przedwczesnym dostępie. To wam mówiłem już jakiś czas temu, że właśnie przedwczesny dostęp Ziggy'ego też będzie taki sam jak u Miny, no tylko te skrzynki mają troszkę inny design, jeśli o to chodzi, ale też trzeba będzie zebrać i otworzyć ich łącznie 14 i wtedy odblokuje nam się automatycznie Ziggy. Też będą do niego skiny, te trzy mityczne, więc no myślę, że spoko opcja. A propos tego ekranu, gdzie wchodzimy sobie akurat w minę, no to gdy przewiniemy go najbardziej w lewo, to jest tu ukryta skarpeta Spike'a. Wiedzieliście o tym? Co jest grane? Nawet tutaj ukryli skarpetkę Spike'a. Ej, wszędzie ją wciskają. Tu się akurat jej nie spodziewałem. Myślę, że mogliście o tym nie wiedzieć, bo to, że jest ona ukryta na początku karnetu, to wiecie. To, że w karnecie Pro mamy ukrytą też na początku niebieską skarpetkę Spike'a, to pewnie też wiecie. Ale spójrzmy sobie, czy w tym przedwczesnym dostępie Ziggy'ego też będzie skarpetka Spike'a ukryta. Tak, identycznie, jest w identycznym miejscu, więc pewnie w każdym przedwczesnym dostępie ona będzie tu ukrywana, a z drugiej strony się nie da przewinąć aż tak, żeby zobaczyć, czy coś jest. A ja już przechodzę do tytułowego tematu tego odcinka, lecz zanim to, wbijamy sobie szybciutko w tabelę wyników, bo chcę zobaczyć, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o minę. Czy coś ruszyło, czy ktoś już zrobił jakiś mocny wynik na niej. Uwaga, pierwszy ziomek ma już 2327 pucharków na minie. To jest mocne. Niektórzy, a w sumie większość z nas, w tym też ja, nie mamy jeszcze odblokowanej miny, co nie? A tu chłop ma już na niej 2327 pucharków.
Szybko poszło, że tak powiem, <laughs> ale ma ładnie profil zrobiony, fajnie to pasuje z tym nowym skinem Dominy, widać, że to jest chyba jego ulubiona nowa postać, że bardzo mu się spodobała. No kilka osób już ma ponad 2000 pucharków, dokładniej to 7, więc to jest naprawdę duży wynik, że na początku już tyle osób wbiło takie pucharki. No i dobra, wbijamy do tytułowego tematu tego odcinka, widzowie. Nie wiem, czy wiecie, ale aktualnie cały czas trwa licznik, gdzie trzeba dobić 10 milionów wyświetleń, żeby dostać darmową skrzynkę miny. My jako społeczność musimy to zrobić pod najnowszym odcinkiem twórców Brawl Stars. I mam dla was dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą bardzo złą. Od której zacząć, widzowie? Może od tej dobrej. No to dobra jest taka, że trochę te wyświetlenia ruszyły. Mamy już 6 milionów 600 tysięcy, to jest naprawdę dużym progresem, patrząc, że wczoraj mieliśmy dużo mniej tych wyświetleń, więc fajnie, że ten filmik troszkę tego złapał, ale zła, a nawet bardzo zła informacja jest taka, że do 10 milionów dalej brakuje nam jeszcze sporo, bo ponad 3 miliony 300 tysięcy wyświetleń. No nie są takie liczby, które się wezmą z dnia na dzień, że na przykład już jutro je będziemy mieli. A najgorsze jest to, że wiecie, im dłużej ten filmik jest wrzucony, tym już bardziej będzie stał i nie będzie aż tak rosnął, jeśli chodzi o wyświetlenia, i te typowe wyświetlenia już pewnie wbiliśmy, więc to jest taka smutna, a nawet bardzo smutna wiadomość, że jest coraz większe ryzyko, że tych 10 milionów nam się nie uda wbić. Nie mówię, że na pewno tak będzie, liczę cały czas na to, gdzieś tam z tyłu głowy, że się to uda zrobić ledwo, bo ledwo, ale że się uda, tak rzutem na taśmę, no ale kurde, zaczynam się bać. Plus jest taki, że nie mamy jakiegoś określonego czasu na wbicie tych 10 milionów. Nie wiem, przez ile to jeszcze tutaj będzie wisiało, czy mamy na to jeszcze miesiąc, czy rok, <laughs> raczej aż tyle to nie, ale na pewno jeszcze trochę to potrwa i właśnie jeszcze szanse są cały czas, więc kto jeszcze nie oglądał tego odcinka, widzowie, bardzo ważna sprawa. Wbijcie na najnowszy kanał twórców Brawl Stars i obczajcie go, dajcie tam chociaż jakieś jedno wyświetlenie, no to wtedy na pewno dużo lepiej to pójdzie. Swoją drogą, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, ile macie aktualnie torów. Ja mam tylko 250, więc muszę przytryhardować, żeby odblokować tego skina do Oliego, bo będzie mi smutno, jak nie dam rady. To jest jeszcze skin limitowany. Co prawda jeszcze wróci do sklepu później, ale wolę go zdobyć za darmo niż kupować. I po 2027 roku styczniu już nigdy nie będzie ten skinek dostępny. Tak samo jak chyba pozostałe skiny właśnie z Subway Surfa, więc warto teraz wszystkie je odblokowywać, no bo później jak tego nie zrobicie, to stracicie na nie szansę. A propos skinów, mam wrażenie, że któryś z nowych skinków, co jeszcze nie wbiły do Brawl Stars, będzie darmowy. Możliwe, że któryś z Halloween, no bo już wam tłumaczę dlaczego. Zawsze ostatnio jak jest update, chyba 5 update'ów z rzędu, mieliśmy takiego jednego skina, którego twórcy nie mówili w Brawl Talku, że będzie za darmo, a później dawali go na przykład w jakimś wyzwaniu, że jak wygraliśmy to wyzwanie, to otrzymywaliśmy go za free. Myślę, że tak może być z którymś z Halloweenowych skinów. Kurczę, pięknie by było, gdyby tak było z tym do B, bo on jest naprawdę cudowny. Ale no mamy jeszcze kilka innych tych nowych skinów, które też się mogą w tym liczyć. Wiemy, że Kruk jest z karnetu, to on akurat nie, ale taki nastoletni Rams, myślę, że idealnie by do tego pasował. No podwodny Rico to raczej nie, bo on jest mityczny, to samo tyczy się RT Gargulca i no Tika bez głowy, bo on to w ogóle jest legendarny, więc na te skiny nie ma szans, nie liczmy, że one będą za darmo.
No aczkolwiek właśnie któryś z tych dwóch może właśnie, więc albo ten nastoletni Ruffs, albo B, któryś z nich. Ewentualnie jakiś skin z innej kategorii. Z tej raczej nie, no bo z tej już wszystkie skinki powchodziły, które miały, ale no jest tutaj jeszcze kategoria kareta, co nie? Mamy El Grillo, mamy Spike'a i Szalonego Klauna i któryś z tych skinów też by mi idealnie pasował właśnie do otrzymania go za darmo. Tym bardziej, że one będą wychodzić w okolicach LCQ, czyli tych finałów ostatniej szansy, które będą właśnie w październiku. No i twórcy będą chcieli pewnie jakoś ten event rozpromować jeszcze i może właśnie sypną jakiegoś z tych skinków za darmo. Nie zapominajmy o księżycowych skinach, ale one też są wysokiej rzadkości i ten skinek do perły jest mityczny i ten jest legendarny, więc ich wątpię, żeby nam dali za darmo. Ewentualnie jeszcze jakiś skin z Akademii Brawla, czy to Barley Profesor, nie no jego to nie, bo jego już wam dawaliśmy za free, ale na przykład Figlarz Chester, o, on by też pasował do tego, lub właśnie Wagarowicz Penny, może któryś z tych. A jak już tak mówimy o skinach, no to przygotujcie się na to, że w kolejnym Brawl Talku, który będzie pod koniec października, już na pewno będziemy mieli raczej jakiegoś nowego esportowego skina, który będzie związany z finałami światowymi, które będą w listopadzie. Więc ostatnio mieliśmy ulicznego Shade'a za 2024 rok, za Mistrzostwa Świata Brawl Stars. No jeszcze tam wcześniej za 2022 mieliśmy Wściekłą Tarę, za 2021 Mistrzostwa Świata Brawl Stars mieliśmy Jessie, za 2024 był jeszcze Leon finału światowego. W międzyczasie wychodził kibicowy Kieł, który też był za 2024, był hokejowy Mortis za 2023 rok, więc jak widzicie w każdym roku twórcy jakieś esportowe skiny z okazji finałów światowych dodają. No i teraz nie zostaje nam nic innego, jak tylko czekać na jakiegoś nowego esportowego skina. Jestem ciekawy, do kogo on będzie i jak będzie wyglądał, bo ja te esportowe skiny bardzo lubię. Na koniec jeszcze ciekawa sytuacja związana z tym ekranem wczytywania, który dotyczy miny. Mamy teraz właśnie taki ekran ładowania, gdy jesteśmy w Brawlu i tak się składa, że mamy tu ukryte bardzo ciekawe butelki. Zwróćcie uwagę. Zazwyczaj jak twórcy dają takie butelki i dają taką karteczkę, jak jest tutaj, to dotyczą one jakiegoś zadymiarza, na przykład Kiełka. Kiełek ma bardzo podobną karteczkę. Więc czyżby miał wejść jakiś nowy zadymiarz w przyszłości, którego widzimy właśnie tutaj, na tej butelce? Byłby w różowych kolorach i miałby taką karteczkę na twarzy jak ma Kiełek, tylko bardziej zieloną. No wiecie, wiem, że to jest taka daleka teoria, ale trzeba tutaj zwracać uwagę na dosłownie wszystko. Tym bardziej, że tu jest cały karton, jak widzicie, tych butelek, jest ich dużo więcej, więc może coś jest na rzeczy, kto wie. Ale oprócz tego na tej grafice te butelki są jeszcze ukryte tutaj, z tyłu. Wszędzie je twórcy pokazują, jakby chcieli, żebyśmy zwrócili sobie na nie bardziej uwagę. No i mamy też skarpetę Spike'a, no ale bez tego nie mogło się obejść. Skarpeta Spike'a musi być zawsze.